Доброго вечора, шановні глядачі. У нас в гостях наші колеги з Польщі. Це Б'янка Залевська і Павел Кукіс, відомий польський співак, які прийшли підтримати майдан і заявити про позицію поляків і Польщі по відношенню до агресії польській представити нам кліп, який вони планують завтра викласти в інтернет і представити на майдані, якщо буде така можливість, отже слово б'янці. da no my e, chcieli pokazać завтра zrobili premierę e, to oglądać se wideoklip pro ukrainie Paweł Kukis, z Pavlo Kupy e, z idomy polski śpiewa śpiewa językiem pro ukrainie my zrobili bardzo e, video z nią, ek, o, ostatnie 3 miesiące My co zrobili ostatnim tygodniem, zmontowali. no my zaraz nie znajemy, czy my możemy jutro pokazać się na Majdanie, To my widzimy, co wybywające, jakie jest Rosji, my nie znajemy, co tu będzie, no to mu zaraz, my domagamy my możemy wam proszę tutaj tu pokazać się, jutro ma odwiedzić premiera, no póki co nikt o niczego nie znaje, na żal. Павел, як довго ви працювали над цим кліпом і e, хто був автором кліпу і музики, і слів? Я розумію, розумію, розумію. Трудно то назвати працю, бо тут то не звикла пісенка. To є e, jakiś стан emocjonalny, to є душа. Byłem tutaj kiedy 4 tygodnie, 5 tygodni temu. Ja już czy to był 5 tygodni temu? 5 tygodni temu. E... 19 stycznia kolejna Druszyskowa opcja na ciało, dnia. I wtedy, kiedy było 94 krzyże też. I były dwa tygodnie różniejsze, kiedy były 94 chresty na barykadzie na Różyskiego. I kiedy ze strony Berkutu szło wstawaj strona ogromna, ja, a jednocześnie. Byłam msza święta. A jednocześnie była służba na Bile Crestów, a jednocześnie Berkut krzyczał przez ten megafon, że i strona ogromna, po prosto zaważał robić służbę. Gdzieś, I jego się dużo wraziło. Gdzieś z daleka słyszałam też hymn Ukrainy. Posłuchaj go w tym klipie. Ja tak czułem, hymn Ukrainy. To wtedy był stan emocjonalny był taki, że powstała ta piosenka. I to po prostu w, w mnie narodziła się ta pieśnia. Po prostu w mnie tak silno, dotknęło, że pojechałem Parę dni później do Nowego Jorku, do Stanów Zjednoczonych na y, koncerty i tam nagrałem y, tę piosenkę. U no, mnie była zaplanowana pojeźdźka w Sztaty, żeby tam robić te koncerty i ja tam po prostu był, ja był na ja tam zrobił tej piosenkę. W klipie wykorzystane są zdjęcia, których byłem świadkiem kręcenia tych zdjęć, byłem przy kręceniu tych, niektórych z tych zdjęć, ale Nie chciałem nawet swojego wizerunku, bo to nie on nie chodzi w tym klipie, tylko o Ukrainę. Ja waczył, kiedy operator kamery po prostu robił ze всіje z nią i video. Ja prost nawet nie chodził, żeby moje oblicze było w videoklipie, to muszę це про Україну, не про мене. Вszystко. Це так, таким чином ця пісня просто створилась. Отже, ми презентуємо вам цей кліп, який завтра, якщо буде можливість, буде презентований на Майдані.